Dobrze, może nie, ale niech zadam wam jeszcze jedno pytanie. Czy jesteś dobrą osobą? Tak. Dobrze. Jesteś dobrą osobą? Czy chcesz to sprawdzić?
You're brave, you're brave.
Podoba mi się twoja odwaga. Jak się nazywasz? Ja jestem Joseph. Doceniam to. Czy mogę zadać ci pytanie?
May I ask you a question?
Czy kiedykolwiek skłamałaś?
Told lies before.
Tak. Dobrze, skłamałaś. Jak nazywa się kogoś, kto skłamał?
Tells lies.
To zależy. Kłamcą. Tamta pani powiedziała, że kłamcą. Nie próbujmy wybielać. Kłamcą.
A white lie, so a liar, okay?
Czy kiedykolwiek coś ukradłaś?
Stolen anything before, Natasha?
Nie. Nie, w porządku. Czy kiedykolwiek wcześniej użyłaś Bożego imienia za przekleństwo?
Swear word before.
Nie. Nigdy nie powiedziałaś, o mój Boże, ani Chrystusie. Czyli nigdy tego nie zrobiłaś. Nie. Dobrze.
Right.
Jezus Chrystus powiedział każdemu.
Against the wall, okay. Jesus said, you've heard you shall not commit adultery.
Nie będziesz cudzołożył. Nie zdradzaj swojego męża lub żony. Ale ja mówię wam, każdy, kto patrzy na kogoś z seksualnym pragnieniem, popełnia cudzołóstwo w swoim sercu.
Sexual desire.
Czy kiedykolwiek zrobiłaś coś takiego?
That before, Natasha.
Tak? Ja także. Ja także popełniłem te grzechy. Ty popełniłaś te grzechy. Sama przyznałaś. Nie osądzam cię, że jesteś kłamcą i cudzołożnicą.
Adulterer.
Jeżeli Bóg miałby cię osądzić przez dziesięć przykazań,
If God Ten Commandments.
gdyby Bóg miał cię... Dobrze, jeżeli Bóg miałby osądzić cię przez dziesięć przykazań, to czy okazałabyś się niewinna czy winna?
Okay.
Ale prawdą jest to, Jezus dwa tysiące lat temu zawisł na krzyżu dla grzeszników.
For sinners.
Nie chcą mnie słuchać. Próbowali mnie powstrzymać. Jeżeli wy ateiści tu jesteście, to niech zadam wam pytanie.
Ask you a question now, okay?
Ktoś próbował mnie strącić z pudła.
Me off this box, okay?
Jeżeli nie ma Boga, to dlaczego ludzie próbują zatrzymać to przesłanie o Jezusie?
No such thing as God. Real. Why do people want to stop this message? Why do people want to stop it?
Powiedzcie mi dlaczego.
Tell me now.
Mówię wam o tym, że Jezus Chrystus umarł za was, bo was kocha,
News that Jesus died on you because he loves
by dać wam życie wieczne. A ludzie próbują zatrzymać to przesłanie. Nie głoszę wam nienawiści, że On was kocha, a ludzie chcą zatrzymać to przesłanie. Chcesz mówić?
you. You want to speak?
Ludzie nie chcą wychodzić i słyszeć twojego głosu na swoich twarzach. Dobrze, dziękuję, ale mówię wam. Powiedzcie mi, dlaczego próbujecie strącić mnie za głoszenie Ewangelii?
Speak to me. But someone's just tried to push me off a box for preaching the gospel.
Jezus powiedział, będziecie znienawidzeni bez przyczyny. Jeżeli mnie nienawidzili, was także będą nienawidzili. I wiem, że wielu ludzi, którzy tu stoją, nienawidzą mnie i nie lubią mnie. Ale ja mówię wam, że Jezus was kocha i umarł za was na krzyżu. Chcę, byście byli z Nim w niebie. I jeżeli zignorujecie to wielkie zbawienie, to co mogę wam powiedzieć? Czy jeżeli jest człowiek, który tonie i mówi, jest mi z tym w porządku, nie zignoruję tego. On może wam pomóc. On może was zbawić. Mówię wam, że On was kocha. Proszę, pomyślcie o tych sprawach. Weźcie i czytajcie. Jezus powiedział, przyjdźcie do mnie, wy, którzy jesteście spracowani, a ja dam wam odpocznienie.
I'm, I'm a person in a burning building because I'm
Przyjdźcie do mnie.